Zapraszam.
Ja mam tego dużo i nie ukrywam,
Ale bardzo się cieszę, to będzie super, że masz dużo.
nie ukrywam, że pisałem to
Ale nie tłumacz się, tylko czytaj.
dobrze.
Słuchaj.
Miłość uszlachetnia, czy jest rozczarowaniem w literaturze i sztuce.
Dzień dobry.
Przepraszam, bardzo cię, Dominik, przepraszam.
Przepraszamy za spóźnienie.
A cóż się stało?
Kurczę, byliśmy w toalecie.
Na razie proszę usiąść.
Dobra, przepraszamy, pani profesor.
Aby uzasadnić swoją tezę, przytoczę historię Jacka Soplicy. W tym przypadku nieszczęsna miłość w sposób tragiczny wpłynęła na życie Jacka i wielu bliskich mu ludzi. No miałem stres, jak to czytałem, dlatego że tak, raz, że nie widzę, dwa, że mi pomagała mama i generalnie pisaliśmy to z mamą po nocy przez telefon.
Realna okazała, nieszczęśliwa może.
No na pewno.
To ciekawe, że nie możesz się doczytać.
Rodzice czasem mi pomagają w pracach domowych. Coś tam mi pomogą, w sensie wytłumaczą mi coś, ale no trochę tego nie umieją, no.
Ja się Balladyna i...
Ja bym prosiła o skupienie, bo będziecie za chwilę mówić, czy to jest dobrze, czy nie. Gdzie proszę mam pomóc?
Tutaj.
Alina Balladyna i Kirkora. Alinę Balladynę i Kirkora też.
I Kirkora też uczucie nie przynosi szczęścia. Dzielny rycerz nie potrafi dokonać właściwego wyboru. Balladyna podporządkowuje wszystko idei władzy i w związku z tym zabija siostrę.
What? Matko, co?
No
Straszna baba.
Jaka
to straszny dramat powstał. No Alina i Balladyna to siostry, tak? No i Alina zabiła Balladynę albo Balladyna Alinę, nie wiem, nie wiem jak... No, jakoś tak.